Mateusz Borek, promotor, gościem Boxing News. Witaj, Mateusz.
Dzień dobry, już szyderka w pierwszym pytaniu.
Jaka szyderka, to jest pełna w ogóle, pełne wsparcie z mojej strony.
<laughs>
Nie, fajnie, że dołączyłeś do tego grona. Chciałem powiedzieć zacnego, ale też się w nim znajdowałem. Właściwie jeszcze gdzieś tam znajduję. Po co ci to, Mateusz? Pierwsze pytanie.
Wiesz, jak to jest, jak wchodzi nowa dziewczyna do dyskoteki, to zawsze te wszystkie stare, które miały ugruntowaną swoją pozycję w, w lożach i przy barze, nagle zaczynają się denerwować i za tydzień już mają nowe szpilki, nową sukienkę albo nową fryzurę. Albo gdzieś udają się na jakieś, powiedziałbym, zabiegi chirurgii estetycznej, żeby lepiej wyglądać na tle tej nowej, bo widzą, że ktoś nowy wszedł do środowiska. To już zupełnie, zupełnie poważnie. No, ja żyję dla chwil, dla impulsów, dla kaprysów. Potrzebuję cały czas jakiegoś drive'u w życiu, adrenaliny, czegoś nowego i, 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 i wiele razy ktoś mi proponuje jakiś nowy projekt w życiu i po prostu ja z tego korzystam, jeśli mam na to ochotę. Także dojrzewałem pewnie do tej, do tej myśli przez dłuższy czas. Obserwowałem boks z różnych stron, w różnych rolach. Od stricte typowego dziennikarza przez człowieka, który jednak przez ostatnie karty Polsat Boxing Night, nie powiem, że był matchmakerem gali, ale na pewno był takim dyrektorem sportowym przedsięwzięcia, który był odpowiedzialny za kontakt z promotorami, z matchmakerami, z zawodnikami, z trenerami, który znał gdzieś te niuanse, kulisy, kuluary zawodowego boksu. No a w tej chwili na ten wieczór dwudziestego czwartego czerwca postanowiłem samemu złożyć ten projekt i zadbać o to, żeby te trzy płaszczyzny, to znaczy sportowa, biznesowa i promocyjna, w miarę się zgodziła. Biorę na siebie jakieś ryzyko finansowe. Mam pewnie przy moim nazwisku w Polsce w sporcie więcej do stracenia niż do zyskania. Natomiast no, chciałem to zrobić, chodziło to za mną, miałem to w swojej głowie. Czy jest to dzisiaj projekt jednorazowy, czy, czy to będzie kontynuowany i będzie trwać dłużej? Nie odpowiem. Zobaczę, jaki będzie generalnie bilans sportowy i, i, i biznesowy tego przedsięwzięcia.
Dobrze, Mateusz, ale tak szczerze, robisz to dla kasy czy, czy dla fanu? Bo tak mówisz, że no ty jesteś człowiekiem, który no, powiedzmy lubi adrenalinę, tak? Lubisz wyzwania i tak dalej. No ale żeby się bawić w taki sport, no to też, jak powiedziałeś, to jest dość duże ryzyko, tak?
To jest bardzo duże ryzyko, bo to jest, to są pieniądze, na które mnie nie do końca stać. Natomiast powiedzmy, że mam perspektywę w najbliższych latach swojego życia, przy różnych projektach, które rozpocząłem, żeby odrobić jakąś stratę, jeśli ta strata będzie.
I, i, i jakby odpowiadając już zupełnie szczerze i konkretnie na, na twoje pytanie, jeśli nie dołożę do tej gali, będę zadowolony. Nie jest tak, że ja mam ciśnienie, że nie wiem, muszę zrobić galę, sprzedać yy, gigantyczny number pay-per-view, muszę yy, zarobić jakąś wielką kasę po to, żeby sobie, nie wiem, kupić cokolwiek, prawda? Mniejszego, większego, cokolwiek. Nie. Jeśli wyjdziemy na koniec na zero, to powiem tak, warto było się pobawić. Natomiast jeśli, jeśli na tym stracę jakąś kasę, albo większą kasę, to prawdopodobnie to będzie moja ostatnia impreza, bo po prostu nie jestem kawalerem, nie żyję sam i jest wokół moja rodzina i, i na pewno żona dzisiaj z trudem rozumie to, że ja przy swojej, powiedziałbym, ilości obowiązków mam tego czasu dla rodziny jeszcze mniej, bo na przykład wyjeżdżam z domu w poniedziałek wielkanocny o dziewiątej rano po to, żeby być wieczorem na derbach Trójmiasta. Raz oglądam piłkę, dwa mam inaugurację teledysków i, i teaserów promujących Polsat Boxing Night na stadionie, żeby gdzieś tam przedstawić publiczności w Trójmieście, jak będzie wyglądała gala w Gdańsku. I to się znowu odbywa kosztem dwóch czy trzech dni bez, bez najbliższych, więc jak mam do tego jeszcze za chwilę dołożyć większą kasę, no to po prostu żona powie, tak, spełniłeś swój kaprys, swoje marzenie, wystarczy. I prawdopodobnie wtedy to się zakończy na, na jednej historii. Jak nie dołożę, no to nikt mi nie, nie zabroni zabawy yy, za darmo, która mnie nie będzie kosztować, albo zabawy, na której zarobię na zupę.
Okej, a cały czas przewijało się takie zdanie w twoich wywiadach, że sprzedasz mieszkanie, jak coś nie wyjdzie. Tak na początku mówiłeś, że sprzedasz mieszkanie to sugerowało, że będziesz bezdomny. Ja, że tak powiem, mając wiedzę, że no, to jest chyba mieszkanie na wynajem, to powiedz mi, jak wygląda ta sytuacja? To znaczy budżet gali Polsat Boxing Night jest taki, że ty już teraz, bo mówisz cały czas o tych, o, no gdzieś tam przewija się ten temat pieniędzy, że już teraz wiesz, że jeżeli to wyjdziesz tylko na zero, czy to jest takie tylko, że tak powiem, gadanie?
No nie, no widzisz tutaj moich partnerów biznesowych, prawda? Generalnie poza partnerami medialnymi, no to w jakiś sposób dostaję wsparcie od Hoshi, Olimpu, Murapolu, Etoto. Pomaga mi też bardzo miasto Gdańsk. I jest to tylko jakaś część budżetu. To nawet nie jest pięćdziesiąt procent budżetu tej imprezy. Więc yy, wiadomo, że jestem człowiekiem poważnym. Jak się umówiłem z panem Głowackim, Masternakiem, Siłachem, yy, Haumono i kilkoma innymi na wypłacenie gaży, to dwudziestego czwartego wieczorem trzeba będzie naciskać Enter i robić przelewy. I nikogo z tych bohaterów, którzy przyjadą zostawić swoje zdrowie w tym ringu, nie będzie interesowało, że się gala nie sprzedała, jeśli się nie sprzeda. A ja jestem na tyle poważny jako człowiek, że no nie wyobrażam sobie historii, że mógłbym po evencie starać się renegocjować z kimkolwiek kontrakt, bo, bo tego się po prostu nie robi. To byłaby moja dyskredytacja, więc, yy, więc absolutnie jestem, muszę być przygotowany finansowo na każdy wariant i jestem, bo gdybym nie miał tego zaplecza finansowego i chęci ryzyka, to bym tego nie robił. Bo tak jak ci powiedziałem, w najbliższym czasie planuję dwa, trzy następne projekty biznesowe, nie mające nic wspólnego ze sportem. I powiedziałbym, że mam dzisiaj taką wizję, że jak się nie uda, to będę to mógł w jakimś tam nie najdłuższym czasie odrobić. Natomiast jeśli dołożę, to niech się w to bawi kto inny. Bo każdy, bo każdy, bo każdy w internecie to dyskutuje. Dlaczego ten, dlaczego nie ten, dlaczego nie tamten. Tylko że nikt nie ma pojęcia, że za jednym zawodnikiem stoi mocny promotor, który zawodnika nie chce wystawić. Za drugim zawodnikiem stoi rynek. Za trzecim zawodnikiem stoją jakieś nieprawdopodobne oczekiwania. Ktoś mi pisze, dlaczego nie Kalenga dla Masternaka? To ja odpowiadam, bo, bo Kalenga chce sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy dolarów. Co za walkę numer trzy na gali? sto pięćdziesiąt tysięcy? Jennings, który chce czterysta do siedmiuset? W zależności od rywala? No my o takich pieniądzach mówimy. Jeśli my mamy na przykład takiego Dułapa i nie doszłoby do walki z Powietkinem, być może byłby w moim zasięgu, ale pojechał facet mając ofertę last minute do Rosji i on w ogóle o tych budżetach, którymi ja dysponuję, nie chce rozmawiać, bo jego to nie interesuje, bo on już dobrze zarobił. Teraz sobie sam płaci za walkę w Finlandii po to, żeby zaboksować z jakimś leszczem, żeby mieć ostatnie zwycięstwo i znowu perspektywę walki o wielką kasę Wielkiej Brytanii albo walkę o pas. Także tych zależności biznesowych, promotorskich, rynkowych, telewizyjnych jest mnóstwo, a kibic tak sobie siedzi na, na boxreku, nawet ten, który ogląda boks i mówi, a czemu nie ten, a czemu ten, a czemu tak, a nie inaczej. No także to, to jest troszeczkę inny biznes, jak się wejdzie do środka i, i trzeba tych ludzi przekonać, zakontraktować. Zresztą no, sami wiecie, Tomek już jest może starszym zawodnikiem, który ma trzy porażki w ostatnich e, pięciu walkach. No ale to jest cały czas też świadomość, ile on miał kibiców, ile sprzedawał biletów, więc druga strona kalkuluje, aha, Adamek, czyli hala, czyli jakieś pay-per-view, to można ciągnąć. Głowacki, aha, to jest ten mistrz świata, który znokautował Huka, miał cztery razy na deskach Cunninghama, no z Usykiem przegrał, bo Usyk jest wybitny, prawda? No ale jak mam jechać do Polski, no to oczywiście mam nadzieję, że wygram, ale kalkuluję, że no raczej tam za dużych szans takim Głowackim nie ma. Więc od razu przy takich zawodnikach to ceny rosną. No tak, tak wygląda ten biznes, ja tego nie zmienię.
Tak, ja wiem, jak ten biznes wygląda, też yy, miałem okazję negocjować kontrakty, szczególnie
Sam pamiętasz, ktoś, ktoś się dowiadywał, że walka z Najmanem od razu razy pięć, garza.
może nie z tym zawodnikiem, ale powiedzmy, że były takie sytuacje, mogę nawet nazwisko rzucić, Rafał Jackiewicz, który potrafi w ostatniej chwili też powiedzieć wyższą kwotę niż początkowo, ale to tak abstrahując jego prawo, to jest zawodnik. Mateusz, z innej beczki. E, wiem, jaką garzę dostanie Głowacki. E, nie wiem, czy możemy zdradzić, czy nie?
Ja nie wiem jaką.
Dobra, e, to po koleżeńsku nie zdradzę. E, powiedz mi, czy pieniądze na jego rywala są podobne, większe, mniejsze, jak to wygląda?
A jak myślisz, panie promotorze?
Ja myślę, że maksymalnie podobne.
A ja ci powiem, że większe. Bo jak chcesz zakontraktować zawodnika dobrego, solidnego, to jak on słyszy Głowacki, to od razu jego oczekiwania są pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent większe w stosunku do jego normalnych oczekiwań za walkę z innym zawodnikiem. Tak wygląda ten świat. Bo gdyby to miał być rywal dla Balskiego czy Cieślaka, to pewnie by się mogło zakręcić w pieniądzach podobnych. Natomiast jak my mówimy o Głowackim, czyli facet wchodzi na BoxRec, patrzy dwadzieścia sześć jeden, aha, jedna porażka z Usykiem i tyle i tyle K O, jeszcze walka u siebie przed swoją publicznością, dziękuję, to jak mnie chcą, to muszą zapłacić. I to jest takie myślenie dzisiaj rywali.
Rozbiłeś mi pytanie, bo chciałem ci tu dogryźć, że małe pieniądze będzie, ale ten rywal będzie na poziomie, już mówiąc tak zupełnie poważnie, bo powiem ci tak zupełnie szczerze, Mateusz, zresztą pisałem ci to na Twitterze, że ta karta sportowo układa się świetnie, tylko to jest takie, żeby to nie było marzenie małego chłopca, że zrobię świetny event, a czy Janusz go kupi, o tak powiem, zwykły, tak?
No i co, chciałbyś, żebym przywiózł y, obitego, grubego buma Samuela Petera dla Tomka i, i, i byśmy dzisiaj krzyczeli, że przyjechał Nigerian Nightmare z rekordem niezłym, a facet by tutaj się wtoczył na tą scenę, straciłby równowagę na ważeniu i przewróciłby się z braku sił po drugiej rundzie. Ja nie chciałem takiego eventu. Ja tutaj mogłem myśleć o show biznesie, nawet no, były różne koncepcje, powiedziałbym, żeby tę galę uatrakcyjnić marketingowo, promocyjnie i żeby to była gala atrakcyjniejsza dla, dla zupełnie innego segmentu i szerszej publiczności. Nie, ja chcę świadomie zbadać, czego dzisiaj chce polski kibic boksu i czy jest sens robienia dużych gal. Jeśli ta gala się nie sprzeda, jeśli będzie pół pustej hali, to znaczy, że nie ma sensu. To róbmy Dzierżoniowy, Legionowa, Ełki, Częstochowy. Róbmy galę w takich miejscach. Na trzy tysiące, na dwa tysiące, na trzy i pół, bo być może taki jest dzisiaj realny stan zainteresowania polskim boksem zawodowym. Bo ja uważam, że jak jest na jednej karcie chociażby tych trzech muszkieterów, czyli Tomek, Krzysiek, Mateusz, wsparci są Ewą, mamy młodych prospektów, których Polska nie zna tak naprawdę, bo po raz pierwszy na, na P B N-ie, czy Balski, czy Wierzbicki, a obiecuję, że jeszcze ktoś dojdzie, no to, to będzie to dla mnie odpowiedź. Gdzie jesteśmy, czego oczekujemy, na co czekamy.
Dominik mnie pogania, więc dwa ostatnie pytania. Eee, Tomek Adamek, namówiłeś go na to, żeby wrócił na ring, on tak twierdzi, to jest prawda czy nie?
Nie, on kłamie przecież. On do mnie zadzwonił i mówi, mistrzu, witam cię, jak tam? Mówi, robimy coś, Don Mati, robisz tą promotorkę? Dawaj, rob-, trzeba robić boksy, bo nuda w domu. Wszedłbym do ringu, czuję znowu pasję i chodzę codziennie do gymu. Mówi, żona jeździ na Manhattan, pracuje w tej chwili jako pielęgniarka, dzieci w szkole, co ja mam robić? No, więc yy, powiem szczerze, że, że do dzisiaj nie mamy podpisanego kontraktu.
Yy, trzy razy zmienialiśmy warunki kontraktu, bo na początku gala miała być w Wielkiej Brytanii, więc no, byłby zupełnie inny budżet z racji chociażby biletów czy, czy sponsora na ring. Jak do Tomka zadzwoniłem, żeby renegocjować, powiedział, nie ma problemu. Potem jak się okazało, że to ma wyglądać biznesowo jeszcze trochę inaczej, to też poszedł Tomek na, na zupełnie inne rozwiązanie finansowe, więc absolutnie tutaj mm, wracając na P B N, wracając do Polski, wracając na ring, nie, nie myśleliśmy o pieniądzach i, i, i muszę ci powiedzieć, że wczoraj ustaliliśmy, że, że wyjdzie do ringu, o, to jest dla mnie fajne jako dla młodego promotora, jako M B Promotions, także nie jako Zygi Promotions and Main Events, tylko być może w ostatniej walce wyjdzie, wyjdzie jako zawodnik nowej grupy promotorskiej, która być może na jednej gali zakończy swój żywot. <laughs>
Mówią, to jest takie powiedzenie, że zrobiłeś w życiu dwie gale, pierwszą i ostatnią. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mateusz, ostatnie pytanie. Polsat Boxing Night siedem. Powiedziałeś, że chcesz kogoś wypromować na tym evencie. Kogo będziesz promował? Powiedz po nazwiskach, bo mamy kilku znanych zawodników i jak ty w ogóle widzisz możliwość wypromowania kogoś na gali pay-per-view? Bo powiem szczerze, że ja nie kojarzę, żeby komuś się taka idea w ogóle udała.
No przede wszystkim to pamiętaj, że jest cała machina promocyjna, która trwa sześć tygodni, w którą angażuje się Otwarty Polsat, Polsat Sport, Polsat Sport News, Polsat News, Polsat Sport Extra, Polsat Sport Fight, Onet, Fakt, Przegląd Sportowy i wszystkie portale, z którymi współpracuję. Więc ci zawodnicy na pewno z większą częstotliwością będą się pojawiać na różnych antenach i w różnych portalach niż normalnie. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie o tym, że codziennie się o tym mówi w wydarzeniach i że ci zawodnicy będą się pojawiać w wydarzeniach. Po trzecie, przygotowuję dokument o głównych bohaterach tej gali, sześciodcinkowy. Po czwarte, no to jednak pamiętajmy o tym, że potem będzie kilka powtórek tej gali normalnie w Polsacie Sport i one mają bardzo dobrą oglądalność, dużo większą niż normalne gale, które są pokazywane na żywo. Chcę pokazać nowe twarze, chcę, żeby ludzie dali mi odpowiedź, czy interesuje ich na przykład Balski, czy lubią boks Wierzbickiego, jak, jak to potraktują, bo myślę, że kilku zawodników dostało szansę swoje na Polsat Boxing Night. Syrowatka boksował kilka razy, czy on sprzedaje bilety? Niekoniecznie. Czy dostał szansę Cieślak? Coś go zgubiło po drodze. Dostał szansę Wawrzyk, jakieś pieniądze z Polsat zainwestował, więc ja myślę, że no, byli zawodnicy, którzy dostali swoje okazje na Polsat Boxing Night, teraz czas na innych. To nie jest tak, że Polsat Boxing Night jest skazany na te same nazwiska, niezależnie od tego, co dalej się dzieje z tym kapitałem, który zawodnicy dostają i wypracowują przez występy na, na P B N.
Okay, kończymy, bo tutaj jest ciśnienie z tyłu. Jeszcze zdążymy, mam nadzieję, nieraz porozmawiać.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Zapraszam, kochani, do Gdańska dwudziestego czwartego czerwca. Kto ma ochotę, wpadajcie, kto nie, przed telewizorem, a kto nie ma w ogóle ochoty na oglądanie boksu, niech idzie na spacer. Dziękuję.